Siema widzowie, dzisiaj gramy w Brawl Stars i jest kolega.
Siema, elo.
Witaj się. Dobra, dobra.
Mówię elo.
Dzisiaj zagramy w Brawl Stars. Jak znowu i tym razem zasubskrybujcie kanał. A w ogóle w klubie
No nie wiem.
mamy jedno miejsce.
Jakby sobie widzowie, jesteśmy z Liberii od dzisiaj.
Nie jesteśmy z Liberii.
Jesteśmy.
Ty mi ustawiłeś Kajtek, więc nie jesteśmy z Liberii. Zobacz. Algerię mi dał. Nie mogę zmienić kraju. Chodź tu.
<laughs> Dobra, dołączaj zaraz.
Dobra. A tu mnie zaproś. Ok. Dobra. <clears throat> Nie, 1 na 1.
Tak, 1 na 1.
Tak chcesz się bawić? No ok.
No Sergia. No Sergia, dawaj. Sergia nie...
Nie, nie Serbem, każdy swoim.
No dobra.
Dobra, każdy gra jakim chce.
<laughs> Nie.
Dobra.
Pomocy.
Nie masz kogo wybrać. Dobra, dawajcie.
Dałem. Nie, czemu dajesz zadymę?
Dobra, zagrajmy już.
<laughs>
<laughs> Moe. Jaki typ?
Do zadymie XD.
Zadyma XD i on.
Dobra, za chwilę zagramy nagrodę.
Dzisiaj się napije batoniku Batman.
No, Batman.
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 Dobra, dawaj. Tyś.
Polecam oglądać Dawida Czecha. To jest najlepszy typ na świecie.
To to?
Dawid Czech.
Dobra, chodź tu.
Uhuhu.
I stop. Stop, ty oszukujesz, ty masz cheaty. Ej, stój, czekaj, pobawmy się.
Czyli był... <laughs> Haha!
MR Krzaczek.
MR Krzaczek. <laughs> Nie to problem.
To jest taki dziwak. Dziwak, dziwak, dzik. No Jezus Maria.
Uhuhu, dziękuję. Jest.
Dobra.
Dobra, teraz gramy nurkę.
Jaką norkę? Dobra, opuszczam drużynę i gramy
No to mapa. The one
zadymkę pod koszykiem.
A.
Dobrze? Panie wybawco? Dobra, nie.
Tak.
Nie! Bo ta zagramy długo. Chodź, zapraszam cię.
Nie zapraszam mnie.
Dobra, zapraszam, czekaj. No typie, zapraszam. Dobra, zasugeruję ci zadmiarza.
Sraczka.
Bierz Shade'a.
Nie.
Dobra. O, ty jesteś memowy. Dobra, chodź.
To już nagry?
Memowy, chodź. Tak nagrywam. Chodź, memowy.
O kur...
Masz. Okejkę. Nie możesz tu przyjść. Chodź, możesz. Szelka duperka.
Ale nubek.
Śliwka, oliwka.
Teraz.
Jagodzianka.
Sam się ogarnij teraz.
Siebie wypień.
No Jezu, jakiś Thanos się zabił.
Jaki Thanos?
No.
A, Thanos.
Tunos tam się nazywał, ale mówi się lepiej Thanos.
Thanosik.
<laughs>
Dobra, misję. Dobra, walić misję, gramy. Zaraz będę miał staj dropa.
Srir dropa.
Jakiego streer dropa?
<laughs> Srir, srir.
Memowcu. Dobra. Lecimy.
Lecimy.
Dobra, chodź. Tu masz power cube'a, zbieraj.
Nie.
Dziecko, chodź.
Nie.
Możesz przejść.
Uhuhu!
Pomóż.
Nie.
Dobra, to ja idę po tamtego. A. To ja jestem wkurzony, dzieciaku. Nie idziesz.
<laughs>
Memowy dzieciak. Nie lubię go.
Ej, pomocy, tata mnie Frank bije.
Ale nie biję. Stop. Kajtek, czekaj. Chodź.
<laughs> A tam było pokazane. Dobra. Robię zium, zium, zium.
Dobra, pomóż.
A.
Mega ziom, ziom, ziom.
Zium.
Ale ziom, ziom, ziom. Ale ziom, ziom. Dobra. Lecimy. Chodź.
Aj. Musisz mnie za rączkę zabrać.
Aj, bye. No chodź. Chodź tu i zbieraj te power cuby. Póki tam jeszcze są, idę po nie.
Tata, mogę cię pobić, bo ja muszę się uczyć sztuk walki.
Dobra, tutaj. Dobra, sztuk walki. Sztuki walki. Dobra, chodź. Wielkie stacie.
<laughs>
Dobra, ty.
Ale muszę potrenować jeszcze. Się boję.
No, nie ma czasu, dzieciaku.
Się boję i muszę się potrenować, tata.
Dzieciaku, nie da się.
<laughs> Mówiłem, że muszę potrenować.
Memowy. Aha.
<laughs>
Dobra, cicho, dziecko. Dobra. Dawajcie teraz. Lecimy tu. I do lobby. Dobra. Jo! Nie ma nic. Nie.
Co ci chodzi?
Dobra, dzieciaku.
Co?
Ja biorę, będę mamą.
Dobra.
Dobra. Tylko nie bądź memowy typie. I gramy.
Ale ja muszę zmienić swoją transformację w Skibidi Toileta!
Ty jesteś Skibidi Toilet? Dobra, dawaj. Dobra. Się śmieje dziecko, chodź.
Tata, ale nie umiem, muszę zmienić walki.
Dobra, poćwicz. Dzieciaku, ja tak umiem.
Sztuki walki. Dobra, nauczyłem się w pełni.
Dobra, jeszcze poćwicz.
Dobra.
Dzieciaku. Ty nie umiesz. O, ktoś idzie, widzisz, idziemy.
Dobra, mogę jego zabić?
Nie.
Ja nie go... Jest! Pierwszy kill w życiu!
Nie, nie jesteś.
Stara, mogę za rączkę?
Dobra, chodź.
<laughs>
Dziecko. Jezus, ty się tak... Kajtek, ty się tak śmiejesz, że muszę zatrzymać. Zobaczymy, jak moje dziecko sobie poradzi.
Mama, ten krzaczek jest niewygodny. <laughs> O, jakiś króliczek do mnie idzie!
I przegrasz, dziecię.
Mama, daj mi mleczko. Mleczko mogę?
Jakie mysko?
Mleczko.
A nie. Nie, bo nie wrócisz.
Aha. A gdzie jest tata? Tata?
Tata zaginął.
Ale mleczko ja chciałam tylko.
Chce nas bić właśnie. Mój stary.
A, pomocy, mama.
Staru tara. Dzieciaku. No idź tam i się kryj.
Daj, nie umiem chodzić jeszcze.
Jesteś w pełni gotowy do walki.
Ale
Dobra, dawaj.
Dobra, transformacja.
Nie, dzieci!
Poczekaj.
Muszę go zamazać, bo jest teraz... Nie, to jest zakazane, nie możecie go oglądać, bo on robi bardzo złe rzeczy teraz. Nie można go oglądać. Nie, nie, nie możecie. Nie patrzcie tu. Dobra, zamagam go. Dobra. To dziecko było nierozwinięte po prostu jeszcze. <laughs> Będziesz musiał znowu ćwiczyć, dzieciaku.
Dobra.
Dobra. Dawaj, dziecko, poćwiczymy. Chodź.
Mam to zniszczyć?
Nie.
A.
To teraz ty.
3, 2, 1. Bum.
Dobra.
Yo. O, mój stary tu jest.
Chodź, uratuj mnie.
Ale ładny.
Twój stary niech trenuje piłki.
Aha.
A ja umarłem, dziecko, poradź se sam.
Nie, pomocy potrzebuję.
Nie, dobra. Dzieciaku, chowaj się. Nie tak. Jezu, dziecko! Ja zaraz się rodzę! Sekunda!
Zaraz się twój syn rodzi.
Będziesz ty robił wszystkie power cube'y.
Transformacja w Skibidi Toileta.
Widzowie?
Let's stay calm, but think fast.
Przepraszam, nie możecie go oglądać. Znowu robi zakazane rzeczy. Dobra, to też musi zgasnąć. Moja świeca. Dałeś go to?
Let's stay calm, but think fast.
To poczekamy sobie.
Dałem go tu.
Dobra, dajemy. Oj, bo widzieliście moje dziecko. Dobra.
Teraz transformacja w Skibidi.
Nie! Nie będzie Skibidi Toileta. A widzowie, zostawcie łapkę w górę. Widzowie, jedna łapka w górę to Kajtek dostanie +1 w mózgu. Bo na razie go nie ma, ale... I subskrypcja daje +4. I +5.
Mogę pokonywać na swoim Cybertrucku.
Dobra. Okej, dziecko. A chodź, dziecko.
A, pomocy!
To wyjdź stąd.
Pomocy, mama! Dawaj sobie zbieramy tak power cube, mama. Że ja będę ciągle ginął.
Nie, dzieciaku, niewdzięczny. Ja nie jestem mamą, jestem chłopem.
<laughs>
Ale... A, dobra, cicho.
O, Rick teraz tu jest.
Jaki Riptorazu? To Riptorazu.
Mój nowy kolega. O!
Riptorazu Mortis. Chodzi ci o Mortis. Jezus Maria.
Jakie dziecko. Dziwne.
Ej, popatrzcie, mama! Z genem ja zabił prawie. Ja zabił.
Ale ty go zabiłeś. Brawo, dzieciaku. Bo nic nie umie. Dobra, chociaż mogę cię spożywać.
Ej, czemu zabiłaś mojego kolegę Riptora Z?
Mogę cię chociaż spożywać.
Dobra, mama. Ja nie chcę żyć.
Dobra, na coś się przydajesz.
Ja nie chcę żyć bez mojego kolegi. Ja idę.
Nie.
Ja nie chcę żyć bez mojego najlepszego kolegi.
Dziecko, to twoja wina. Znowu robi zakazane rzeczy. Dobra.
Transformacja w Skibidi Toileta.
Nie. Kogo? A Frankensteina.
Będę bardzo dużo HP mieć.
Okej.
Transformacja w Skibidi Toileta.
Aha, inny przypadek. Przypadek. Dobra.
Tylko mama mi ostatnio kupiła krawat.
Jaki krabat?
No krawat.
Dobra, dziecko. Chcesz w piłkę nożną zagrać?
Tak.
Lubisz piłkę? O, to dobrze, to zagramy.
Ej, moja mama znikła do Skibidilandii.
Piłkę nożną. Dobrze, dziecko, zagramy.
Dobra. Tylko ja nie umiem uderzać nogą piłki.
Jak się... Gramy. Gramy, dziecko. Jaki memów. Dobra.
Ej, ty crow! A! A, matka, pomóż mi!
Prawie samobuja by strzelił. Kurde no. Dzieciaku.
No nie! Ja go chciałem zabić, on mi nie chciał.
Ty ulta straciłeś. Nienormalne. Widzowie, chcecie takie dziecko zaadoptować? Ja mogę. Ja mogę wam oddać. Nawet za darmo, bo nie chcę.
O, zabiłem! Pomocy!
Jezu, dzieciaku. Głupi dzieciak. Ty, dzieciaku, naucz się grać.
Ej, nie umiem. Piłka nożna to moja słabość. O, mama, patrz!
Masz ulta, no, dziecko.
Mama!
Jak ty nie strzeliłeś gola?
A, Kruczek obronił mojego ulta.
Grulczek.
Jest! Mama trafiła!
Ja jestem starym już. Transformacja w starego.
No skibidi toilet. Skibidi toilet. Jakiś dzieciak. Naucz się grać.
Rej!
Ha, ha, ha.
Transformacja w Skibidi Toileta!
Masz, dzieciaku.
Skibidi Toilet goni mnie! Śpiewa jest dzień Kajtka.
Dobra, nie. Dobra. No. Jesteś Kajtek? Kajtek? Ego Holandzie! Kajetan! Oj.
Jestem debilem.
Przesadził.